Chyba jednak błąd, także chyba będą smutne rozstania z tymi dwoma zapachami. Yesterday Room ten pięćdziesiąt marki, którą bardzo lubię, świetny stosunek ceny do jakości oraz jeden z moich ukochanych zapachów niszowej argentyńskiej marki Fueguia. Niestety teraz przychodzi czas na smutne rozstania. Muszę jednak ograniczyć tą ilość. No niestety tak to już w tym momencie jest. Jak ktoś nie ma, że tak powiem, yy, awre, dobra, nie będę się już nad sobą <laughs> rozwodzić. W każdym bądź razie chyba popełniłam błąd akurat typując te. Chciałam jakoś te ilości ograniczyć, żeby mieć mniej do zabezpieczania, między innymi. Natomiast chyba jednak źle wytypowałam. Yesterday uznałam, że to jest zbyt uniseksowy zapach. Derek stwierdził, że ma za dużo. Natomiast jak sobie psiknęłam na włosy, to chyba pożałowałam, <laughs> że tak powiem. Ciepły, drzewny, cytrusowy. Te cytrusy są takie słodkawe i później robi takie ciepłe, szlachetne, ciepłe, słodkie drewno. Bardzo ciekawie się to układa, muszę przyznać. Mbukuruja. Ta wersja względem dawnej jest faktycznie wysładzająca się, ale nadal kontrastuje z przepiękną marakują. Jest to perełka tropikalna. Zresztą któż wie, co będzie z tym zapachem po czasie. Może inaczej to wszystko zacznie się z czasem układać. Z tej serii Le Parfum de Rosine to jest akurat Vert, ale mam też fuksję. Ten zapach jest taką goryczkową, wytrawną różą. Fuksja ma w sobie dużo takiego różowego, szlachetnego, kobiecego, owocowego pudru. Bardzo ładnie się układa, muszę przyznać, w tej takiej swojej puszystości, pyłkowo-pudrowej <laughs> różowości. To jest taki pudrowy pyłek, pyłkowy puder, że tak powiem. Bardzo migotliwy, taki urokliwy, dziewczęco kobiecy, mówię o fuksji. Tutaj mamy świeżość, zieloność, wytrawność. I chyba już też żałuję. To jest taki zapach dla miłośników e, listków porzeczki Diptyque. Mówię już żałuję, bo tak naprawdę ten zapach ma w sobie dużo wytrawności, goryczki, zieleni. To jest rzadki motyw i chyba jednak za szybko znowu e, jest to zapach, za którego za szybko się pozbyłam, bo ma w sobie więcej zieloności niż róży. Może tylko, że nastały dużo zimniejsze dni. I budzi skojarzenia z tym diptykiem, tylko jest po prostu jakby mniej w stronę porzeczki, bardziej w stronę takiej właśnie yy, liściozieloności, że tak powiem, <laughs> nieokreślonej, razem z tą taką wytrawnością przeszywającą taką w tle róży.